Tak jest, ruszyła trasa koncertowa Palion Kolory, nowa trasa, lepsza niż poprzednie, lepsze piosenki, więcej energii. Zapraszam, naprawdę będzie coś fenomenalnego. Już bilety są dostępne, link w opisie. Ale moi drodzy, to jest nasz kamper i w tym kamperze jest tam Leon i Olek, do którego zaraz pójdziemy i tym kamperem będziemy musieli przemierzać góry, lasy i doliny, a co najgorsze, ten kamper bardzo łatwo się niszczy, a trasa, którą będziemy musieli pokonać, jest giga trudna. Oglądajcie film do samego końca, będzie giga śmiesznie, uwielbiam tą grę. Subskrybujcie kanał przede wszystkim i dajcie znaka, czy chcecie więcej odcinków z tej gierki i jakże z innych. Pozbieramy złom, bo to dzięki temu możemy naprawić furę. Dzień dobry! Siemano Olek i Leonidas!
Dzień dobry!
Elo, jaka czapa, Palionidas!
Jaka czapa?
No masz czapkę na sobie.
Czekaj, muszę to zobaczyć. Co, mam czapkę?
<laughs> No.
Nie działa mi
<laughs>
<laughs>
lustro! Czemu mi lustro nie działa? No dobra, no to czekaj, musimy pozabierać rzeczy najpierw.
Co, jedziemy w przygodę?
Czy ty jesteś pewien, że Olek ma prowadzić?
Strzykawki.
Jestem mistrzem kierownicy.
No może już tam i próbował kiedyś jeździć.
Potrzebujemy tarczę do rzutek.
Patrz, będzie muzyczka.
Nie, nie potrzebujemy tarczy do rzutek.
Jak położyć tarczę do rzutek?
Właśnie nie da się jej położyć.
Nie da się, nie da się, nie da się.
No to po co mi to?
O, ale chodź ci po rzeczy. Olek, no co ty, gdzie ty siedzisz? Musimy zabrać.
No ja se grzeję fotel już!
Bierzemy grilla, widzowie. Zabieramy wszystkie rzeczy potrzebne.
A co to znaczy potrzebne rzeczy?
Bierzemy napoje dla dorosłych. To jest przydatne, bo wtedy mamy większą siłę.
<laughs>
Dobra, proszę bardzo. I co tu jeszcze mamy w takim razie? Termos, krótkofalówka, nie, krótkofalówkę olać.
Mam opakowanie do burgerów.
O, git, olej silnikowy oczywiście. Ty, gdzie ty już odjeżdżasz?
No ja już chcę jechać w podróż!
Dobra, gdzie ten dać olej? O, tutaj musi być, okej, olej silnikowy mamy. Czy coś jeszcze nam tu zostało do wzięcia?
Sprawdzam.
Chyba nie.
Piłka.
Można zabrać, nie? I po!
Chłopaki, no!
Dobra.
Ej, nie zarysuj.
Poczekaj, muszę wskoczyć.
Jedziemy...
Ho! Ej, można deskę wziąć na dach, poczekaj.
Bez Leona jedziemy.
O, rzuć mną, rzuć mną, rzuć mną na dach.
Dobra, no.
A, dobra, czekaj.
A po co ci ta deska?
Pyk, lecę!
<laughs>
Można zrobić, czekaj. A, nie można, sorry. Nara, desko.
<laughs> Jedziemy bez Pepenosa!
Ej!
No to nara!
Jest, poczekajcie na mnie, ja nie chcę! Ja nie chcę.
Palion, co sądzisz o tym, żeby odpalić grilla?
Nie, nie teraz, nie teraz.
Nie! Nie, bo wybuchniemy!
Nie teraz. Dobra, ja może sprawdzę mapę, gdzie jedziemy.
Ej, ogólnie ja nie wiem, gdzie jedziemy, stary.
Patrz, patrz, Leon, patrz, mogę ci pokazać, zobacz to.
Tutaj... Uuu!
Co tam?
<laughs>
Co to?
<laughs>
Świetna mapa, na pewno się rozczytamy, jak jechać. A, tak, widzę, musisz jechać prosto.
Dobra.
O ja, ej, tu jesteśmy, widzę nas, tu jesteśmy. Dobra, schowam tą mapę.
Ale tu jest stromo.
Dasz radę, Olson.
Dwójka!
Jaka dwójka, Olek!
O kurde!
Zasuwamy!
Ale tu jest ten!
Ej, kamienie,
Oj, kamienie!
Uważaj, uważaj, bo spadną na ciebie i zniszczysz auto.
kamienie!
Ej, a jak ruszę z dwójki, to coś się stanie?
Tara, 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 tara.
Chyba nic, dawaj.
Jedziemy!
Ej, przyspieszenie większe.
Trójka, trójka.
Dobra, widzowie, to normalnie biegi trzeba zmieniać w tej grze, nie?
Trójka!
Dobra.
Dobra, o kurde.
Nie!
O kurde! Nie niszczmy auta, to auto jest mega drogocenne.
No co? Ale ja na trójce jadę.
Ale szybko!
No i git, jedź.
O, ja siadam,
Nie ma. Ała. Wow, wow, ale telepie tym. Ale telepie tym.
O kurde.
Dobra, jedynka.
Ej, ale jaja.
Ale nie, nic się nie stało, nic się nie stało.
Nie da się ruszyć z trójki. <laughs>
<laughs>
Jedziemy. O nie, tu będą jakieś skały.
Ej.
A, wiem co to jest, wiem co to jest.
Wyciągarka.
Mhm.
Lewo, lewo, lewo.
Widzowie, zaczynają się kłopoty.
Stój!
Tak jak mówiłem, początki. Musimy zrobić tu ścieżkę z desek. Pyk. Pyk.
Dobra, wycofam delikatnie.
Okej. Poczekaj, już robię ścieżkę.
Jedyneczka i idealnie pod koła proszę mi dać.
Dobra, poczekaj, hak, hak. Musimy, widzowie, bo tu jest taki hak, dzięki któremu możemy przeciągać tego kampera. Musimy, patrz, zahaczmy je o drzewo. I pyk! Dobra.
No. Musi teraz po pilot przyjść.
Kurde, Leonidas, jaką ty drogę zbudowałeś.
No widzisz.
Elegancka, elegancka ta droga. Hop! I biorę ten. I dzięki temu pilocikowi, moi drodzy, możemy ciągnąć kampera! Tak jest,
No. Jakoś ci to
No jedziesz,
lecimy.
idzie wciąganie.
jedziesz czy się modlisz, ale ty też musisz jechać.
Znaczy... No dobra, no dobra, dam mu, dam mu!
No pomóż mu!
Jest git?
Jest! Jest git.
Ej, bo mnie wciąga ten hak!
Dobra, już jest git. Stój, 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 stój.
Ła!
Ej.
Ja nic nie widzę, mordzia.
Nie mogę tu wskoczyć, a jednak mogę, dobra. Odkładam, widzowie, to. A i możemy młotkiem naprawiać i wkrętarką koła można naprawiać.
Jedziemy?
Czekaj, czekaj!
Czekaj, bo Leonidasa nie ma.
Jak tu wskoczyć? Dobra, jestem.
Jesteśmy, a w ogóle... Oprowadzę was po moim kamperze.
Jedziemy!
Co to jest? Aha, miejsce na ten. I tutaj mamy łóżko, tu mamy szafeczki, olej silnikowy nasz, tu jest kibelek, które lustro, nie wiem czemu...
No, kamień!
O kurde, co jest?
On nie umie jeździć!
No nie widzę pomysłu, człowieku!
Dobra, jedź prosto i teraz w lewo, lewo, lewo już, lewo już!
W lewo!
Ej, dobra, ale genialnie, na razie w ogóle żadnych zniszczeń nie mamy.
Lewo.
Domki.
Gdzie? Tak, tak, chodź, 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 idziemy po złom.
Lewo czy prawo? Dobra.
Idziemy po złomek. O, jest złomek.
Złowek.
Ała, wąż! Ale mi przywalił!
Jak go zabić?
Spray na niedźwiedzie. Krem do picia? O kurde, co to było? Ej, ale mi przywalił, jestem zatruty. Coś jest w tych domkach fajnego? Ej, tu nic nie widzę. <gasps> Nie, słyszysz węża? A to są jakieś ciuchy, jak ty wyglądasz?
Pepe, no chodź za chwilę.
<laughs>
Czekaj, czekaj, co ty robisz?
Uha!
Nie! Zostaw mnie!
<laughs>
Mam spray na niedźwiedzie.
Ale tu nie ma niedźwiedzi.
O, złom tu jest. Patrz ile
Jak nie ma?
Nie no, są.
złomu, zobacz ile złomu. 10 złomu mamy już. A co jest w tym domku? O, wow!
Ała!
Zabiło mnie!
Wąż!
Zabiło mnie!
Jak? Ja mnie
Żyjesz?
Pomocy!
też, mnie też!
Pomocy, jestem zatruty!
Masz strzykawa w
Ja cię kręcę.
A ja, a ja?
tyłek.
Ej, Leon też nie żyje. Nie, mam jego ciało!
Daj mu strzykawę w zadek! Czemu nim rzuciłeś?
<laughs> Pajek leci!
Ty buraku.
Ała!
No nie przy
No
No
wężu!
brawo, brawo!
No brawo!
kurde! Ej, nie mamy już ten, ja zaraz zginę. Dobra, spadamy stąd. No co za głupie węże, no.
A!
Co?
<laughs>
Nie, no nie gadaj.
No dobra, co się spodziewałem, że tu są dwa węże?
No jest ich nawet trzy!
Ej! Ostatnia strzykawka została nam, ogarnijcie się!
Weź Leona! O kurde.
A spray na niedźwiedzie? Weź spray na niedźwiedzie!
Nie! Leon jest przy wężu!
No to zostawmy go tam.
Trzymaj, łap
<laughs>
Ej, weź spray na niedźwiedzie!
Leona! Brać go? Dobra.
Chodź do Leon.
Czekajcie.
Daj mi strzykawę.
Muszę uważać na węże.
Nie no, strzykawka jest zbyt drogocenna, żeby nad ciebie teraz.
Biorę... Ej, a co jest?
<laughs>
Dzięki czemu możemy się uleczyć, żeby nie mieć zatrucia?
Strzykawki są specjalne, takie białe.
Białe?
No antidotu musisz wcisnąć.
Okej, mamy spray na niedźwiedzie. Jest git, możemy jechać.
A co robimy z nim? Wskrzeszamy go czy nie?
<laughs> Jak on leży!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ej, Leon, obudź się.
Co?
Rusz się. Ej, dawaj go przez dach.
A pomóżcie mi!
A, dawaj go tak za kierownicę, za kółko go daj.
Pa.
Nie!
Woo!
Nie, nasz przyjaciel!
<laughs>
Nie no, wskrzeszamy, chodź Leonidas. Budź się.
O, dzięki.
Budź się ze snu. O! Dobra, jedziesz, Olek.
Ja, a nie ty?
No dobra.
Weź pokaż, jak się jeździ.
O, widzowie, skupcie się, bo mam zakwasy. Czekaj. Jak to się robiło?
No. Najpierw silnik musisz uruchomić na R.
Aha.
IQ.
Potem musisz wyłączyć parking.
A, na Q.
Parking wyłącz.
P. Dobra, jedziemy.
Wow, ale mi w tył wciąska!
Dobra, dwójeczka. Jazda. Wow, ja nic nie widzę.
Uważaj, ostrożnie, ostrożniej! Człowieku! Nie będziesz tym autem jeździł chyba nigdy już.
Jedziemy! Dobrze, i trójeczka! Pyk, jedziemy!
Jak? O, zgasł ci prawie. Jak trójka, stary. Redukcja, redukcja, redukcja do jedynki!
Jedziemy na dwójce. Dobra, jazda, jazda, jazda.
A widać, że ty manualem nie jeździsz.
Jazda i uwaga, uwaga, trójka!
<laughs>
Nie hamuj, nie mogę!
No gdzie to tak wol...
Ciężko się wrzuca te biegi tu. Dobra, jadę jeszcze raz.
Trzeba umieć wrzucać biegi.
Lecę, lecę.
<laughs>
No nie umiem myszką wrzucać biegów.
Stój!
Domek!
No właśnie.
Domek, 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 będzie złom, będzie złom.
Ej, to jest checkpoint! Chyba.
Dobra, chodźcie zobaczyć, co tu się dzieje.
No.
Tylko uwaga na Ej, tu będzie niedźwiedź albo węż.
A, sorry.
Ja mam spray.
Parking, dobra. Widzowie, jest zaparkowane autko i kamperek nasz i zobaczmy, co tu jest.
Burgersy.
O, ej, zróbmy burgera, bo ja zaraz umrę.
Okej, to grill.
Proszę.
To czekaj, to tu?
Dawajcie, robimy tu grilla. Chociaż, kurde, lepsze miejsce chyba będzie jeszcze, nie?
Nie no, dawaj tutaj, co się będziesz?
Tak?
No pa.
A nie ma tu miejsca nad wodą? <laughs> No dobra, jak to się rzucało?
Jak to się odpala?
Nie tak.
<laughs> Tak się nie robi grilla.
Tak, tak. Kurde, weź te burgery!
Ale ten ogień!
Ej, ja też jestem głodny.
Ale ten ogień się nie pali!
Czemu się nie pali?
Bo trzeba go...
O!
O!
Ten, co ma ogień w rękach.
O.
Dobra, i myk! Smażymy widzowie sobie burgeroska.
No, najlepsze burgerosy robi palionowy.
<laughs> Jak rzucił. Dawaj, dawaj burgerka. Ale mi ślinka leci, ja bym tak
Burger, burger, burger.
O.
zjadł. Ja bym tak zjadł.
Jem.
Jemy!
Niam, niam, niam.
Ale trucizna nie spadła.
No nie, to nic nie dało.
To jak zniszczyć tą truciznę?
Ale... No, nie do domu, nie do domu, nie!
Dobra.
Nie!
Czemu?
Bo wybuchnie kamper przecież!
Co ty gadasz?
<laughs>
Serio! No dobra, wiem, że chcesz to zrobić. Weź to do domu, daj.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Nie ma takiej opcji. Ty Leon! Ja myślałem, że Olka trzymam z tym grillem. Nie, Leon, nie, nie. <laughs> Dobra, jedziemy. Ja jadę, o, ale to jest wejście smoka, zobacz.
Ej! Co jest, jak wleciał w ten tu?
Widziałeś takie wejście smoka?
Widziałem.
Dobra, odpalamy to auto. Jazda, jedyneczka i cyk.
Parking.
Dobra, chłopaki!
Ej, uważaj.
Jedziemy!
Uważaj.
Spokojnie, dwójeczka.
Lewo, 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 lewo. Nie! Nie!
No co ty gadasz? Ja wiem jak się jeździ, chłopaku.
Ale ty mnie stresujesz!
Dawaj,
Ty
Ale ty automatem jeździsz!
dawaj.
tirem nie jeździłeś.
Nie.
Tirem nie jeździłeś. Dobra, jazdunia.
Gdzie tu?
Wow, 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 jaki zakręt, panie! Przecież kamperek sobie da radę na luźnie.
Czy ja wiem?
Dobra, skręcamy w prawo, proszę państwa.
Ole no styk. Nie, no musi cofnąć.
Nie muszę nic.
On nic nie musi, nie każ mu.
Zobacz, zobacz. Właśnie, nie każ mi.
No ale cofałeś przecież.
No to samo auto cofało. Wow, nic nie widzę!
No ale... Jeju!
Dwójeczka! Jedziemy! Widzowie, jedziemy!
Lusterka. Nie no!
I co ty robisz?
Nie no, ja nie jadę z tobą jako pasażer!
Jazda, ale most! Ale
Nie!
Nie!
most! Jedziemy! Jedziemy!
Ale nie no, ty jesteś takim świrem!
Ja nie mogę, ty jesteś nienormalny, nienormalny!
Ja nie mogę! Jedziemy!
Idę się wyżygać chyba.
O kurde!
Palion!
Co teraz?
Brawo.
Wsteczny. O.
A!
Ej!
Ej, ratunku!
Nie! Przepaść!
Ratunku!
Nie!
Wsiadaj!
Pomóżcie! Dajcie, nie, dajcie, dajcie na gaz, ale gaz na niedźwiedzie!
Wsiadaj! Zniszczy! Niszczy!
Niszczy nam auto, Leon!
Niszczy!
No to dajcie, no weźcie gaz na niedźwiedzie, no normalnie jesteście!
Kurde! No to Olek niech weźmie przecież!
No Olek, weź ten gaz!
Wziąłem!
Jest w kamperze.
Chodźcie tu! Olek, weź go!
No mam, ale gdzie on jest?
No za mną!
<laughs>
A! No zrób coś! No użyj tego gazu!
Spadam.
Użyłem, ale...
Co za głupek!
Co się dzieje?
No on stał w miejscu i nie biegł w moją stronę!
Ej, zobaczcie to.
<laughs> Uciekamy. O. Jak my tam mamy wejść?
O kurde.
I co teraz, Leon? Pepe spa.
Nie! Nie rób tego! Nie, bo nie zgarniemy już go.
Ej! Nie zamykaj mi drzwi przed oczami.
Przecież nie zamykam. Wszyscy są?
W buraku.
Tak, ale... Stop! Ej, ej, nie rób! No Leon, żartowałem!
Nie, Leon, nie, nie rzucaj.
Żartowałem!
Nie rzucaj, nie rzucaj.
Żartowałem!
Nie zdobędziemy już, koniec.
No nie! Leon! Leon!
Jaki krzyk!
<laughs>
Jaki krzyk!
Człowieku!
Jak go wywalił.
Poczekaj, Pepenos, nie idź!
<laughs>
Czemu?
Trzeba naprawić kamper.
To naprawiaj, nie?
Na luzie.
Podczas jazdy. Tak, naprawia elegancko.
O.
Tylko mnie nie bij. Kurde, gdzie my jesteśmy?
Czemu się nie chce naprawiać?
Ja mam wrażenie, że my jakąś inną... Nie, dobrą drogą jedziemy. Oj, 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 oj!
No mega.
Wsteczny! Ale to wyrobiłem na farcie.
A.
Dobra, jazda.
No kurde, mam wrażenie, że cały czas kogoś po głowie bije.
Ej, jest mulda tu.
Jaka mulda?
Dobra, jest gitara, przecież znam się na rzeczy. Jedziemy!
No człowieku, rzuca mną jak jakąś...
Chłopaki! Czuję się jak rajdowy kierowca, rozumiecie to?
Uważaj.
O nie, to jest to miejsce.
A my się czujemy jak...
Ale tutaj są itemy.
Dobra, ja wiem, co ja mam zrobić. Tutaj zakręcamy na max.
Co? Dobra.
I tu zostawiamy auto.
I teraz ja wsiadam za auto.
Wyłączam auto. I teraz tak, widzowie, bo tutaj ogólnie jest mega dym. Bo tu są Ej! One cofa.
Co?
Olej silnikowy.
Ej, a gdzie daje się te itemy?
Jakie itemy?
No, olej silnikowy na przykład.
Nie mamy miejsca już na olej.
Paweł! Palion!
Co? Tu możesz dać, do lodówki daj!
Odtrutka tu jest!
Do lodówki jest miejsce. O, trutka. Yeah!
Dajcie mi też odtrutkę.
Tak jest! Ej, ona mało dała, ona mało dała.
Nie ma już.
Koło, dajcie wszystko na dach. Dobra, zaraz to robimy. Widzowie, musimy zebrać tak, mamy koło zapasowe. Okej, mamy następne koło zapasowe.
A w sumie koło się przyda.
O! Haki, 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 haki! Dawajcie na dach je.
Też się przydadzą.
Haki są mega ważne, widzowie, żeby przymocować potem ciągnik do tego. Dobra, jeszcze więcej haków. Okej, tam są deski, ale desek nie wiem, czy potrzebujemy. Możemy ci deski ułożyć pod koła.
Palion!
Co?
Łap!
Co mi rzucasz?
O hacho.
<laughs> Leon, ej, Leon, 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 Leon!
Co?
Patrz, tam jest hak za tobą. Tu.
No i co?
Weźmiesz go? Podasz?
Nie.
Proszę, tu do góry. Jest...
Czekaj, czekaj. No dobra, jak?
Tylko nie wiem, czy to jest miejsce, tak szczerze, ale dawaj.
Łapiesz? Okej.
Łap.
Za lekko. O.
O, ale rzut idealny!
Jest, jeszcze jedno. Dobra, teraz tak, posłuchajcie mnie tego.
Masz. Aha.
Tu są, weźcie to. Macie.
Stary, zachowujesz się jak ojciec na wycieczce.
Mamy strzykawkę. Tak, musicie się skupić.
No.
Dajcie te podjazdy, a ja idę dać hak na drzewo.
Tak jest.
Tak jest. Musimy się wspierać. I myk! Dobra.
Dobra, panowie, wiecie co robić? Kierowca Olek, dawaj.
O kurde.
No, ready.
Kierowca Olek.
Dobra.
Dobra, wszystko ready?
Ta.
Czemu ty... Dobra, parking.
Panowie, Leonidas, patrzymy z daleka. Jazda, wciągamy go!
A wciąga ktoś?
Wciągamy go przez skałę, tak jest! O kurde, oby się nie rozwalił, please. Oby się nie rozwalił, please, please, please.
Jadę, jadę.
<laughs> Co się dzieje? Wow!
<laughs>
Wow.
Ej, wywaliło! Haką!
No bo on nie był powsadzony, ja go położyłem tylko tam.
Trzeba go dać, trzeba go... Daj na dach, Leon, ten hachoł.
Nie ma tam miejsca już.
No.
Jest, jest, bo go wywaliło.
Ale on nie był położony, rozumiesz?
On nie był położony.
A, dlatego, okej. Dawaj.
Stary, ja pod tą stromą górkę mam wjechać!
No pewnie, dawaj.
Ale mnie wystrzeli.
Wjeżdżaj, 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 wjeżdżaj!
No nie da się bardziej!
Wjeżdżaj! Dobra. I spadamy, proszę bardzo.
No co, teraz cofnę.
Jesteś gotowy? Czy cię jeszcze tym hakiem?
Czekaj. Jak bardzo mogę cofnąć?
No w ogóle nie możesz cofnąć.
Ale przede mną jest drzewo!
No dobra, mam pomysł. Hacho wezmę i przypniemy cię. O, tutaj, tu może być. Dobra, czekaj, biorę. Ej, zostawiłem gdzieś pilot.
Nie.
Gdzie jest pilot?
Ej, gdzie pilot?
Leon! Leon, zabrałeś pilot!
No <clears throat> nie mam pilota.
Gdzie ja go położyłem?
Nie no, nie gadaj, że zgubiłeś pilot.
Spadam! Spadam!
Nie, no Olek!
No Palion, gdzie pilot?
Pal pilot!
No nie wiem, gdzie on jest!
A pod kamperem nie ma!
Nie. No tu go zrzuciłem, te krzaki są... Ja mam wrażenie, że jestem za mały.
O nie.
Widzisz gdzieś pilot?
No szukam, szukam.
No bez żartów, przecież go położyłem tu przy kamperze.
Palion!
No tu przy kamperze go położyłem, nie żartuję.
Mordzia, mamy problem.
Ja nie mogę!
<laughs> Nic nie chcę tak mówić, co nie, ale ja wiszę.
No głupie krzaki! No ja go położyłem tu.
<laughs> Nie no dobra, parking.
No gdzie ten pilot? My nic nie zrobimy.
A, bo ja teraz włączyłem silnik. Dobra. A bo ja nie miałem silnika włączonego, stary.
No przecież ty nie potrzebujesz tego, ale czekaj, no ten pilot jest ważny.
No dobra.
Jedź se.
Gdzie?
Dobra, Leon.
Co?
Bo ja nic nie widzę.
Tu musi być gdzieś ten pilot.
Nie ma pilota, no.
No musi.
Może spadł na dół?
Nie no, na pewno nie spadł. Ej, to jest bez żartów, nie? No jakim cudem?
A w którym miejscu byłeś? Weź inne urządzenie i go tam połóż.
No tu gdzieś w tym miejscu go położyłem.
O panie, wiesz, że to się mogło zsunąć.
No gdzie zsunąć?
Jak w ogóle zsunąć?
Dobra. Jolo, dawaj, bez pilota.
Nie potrzebujemy go, tak?
Nie.
Na pewno.
Na pewno.
No będzie koniec, nie? Będzie koniec. No dobra, bez pilota w takim razie, no trudno.
No ale nie damy rady bez pilota.
Damy!
<laughs> No kurde, no nie wiem gdzie on jest, on się zgubił.
Wiem, gdzie jest zapasowy.
Durniu!
Mam go. Masz go? Nie masz go.
Nie.
No nie wierzę w to, no i co teraz?
Ale wiem, gdzie jest zapasowy, tylko musimy jechać dalej.
Aha, no dobra, no jak masz zapasowe to git, to dawajcie.
Wrzuci mnie ktoś.
Ale nie da się tu wejść. Tak, chodź, pomogę ci.
Chodźcie tutaj, chodźcie. <laughs>
<laughs> No nie, no. Coś ty zrobił!
<laughs>
Prawie umarłem!
Nie! Nie!
<laughs> No Leon, ja umrę!
Ała, dostałem damage. Dobra, chodźcie już do kampera, bo zaraz zginiemy.
Rzuć mnie tam.
Ha! Ej, możecie mnie zabrać do środka?
Ej, dawajcie bez paliona. No kurde!
Proszę, weźcie mnie. Weźcie mnie, proszę. Dobra.
Ej!
Weź mnie, Palion, weź mnie Palion!
Ej!
No co wy?
Weź mnie, szybko, bez Leona jedziemy! No nie, no i zginąłem.
<laughs>
<laughs> Ale poleciał.
No i nie żyję.
Ale mamy iść go wskrzesz.
Ja jak?
No mamy co, strzykawki, musisz do niego podejść.
Nie mamy strzykawek.
Serio, musisz do niego podejść.
Ale nie ma strzykawek!
Są!
Gdzie?
Lewy górny. Nie potrzebujesz, masz ogólnie jak... Gdzie on jest?
A.
Na samym dole!
Tu, tu, tu. Ej!
<laughs>
Zginąłem. <laughs> Co za głupek.
No wy gamonie!
No co, Gabonie, to ty mnie teraz specjalnie zrzuciłeś.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Gdzie ja jestem? Ja nie mogę. <laughs>
Ej, wy we dwoje tam jesteście, czy sam jest?
Nie, Olek jest gdzieś w krzaczorach.
Nie.
A
Jestem w krzakach
W
tu
wyżej.
krzakach!
O, to ja.
jesteś. Dobra, uratuj teraz swojego kolegę, a ja jadę po was.
Ja mam go gdzieś, nikogo nie ratuję.
Ła, co to było?
No spadłeś. No idź po niego.
No przestań, bo zginę.
No ja też zginę.
Nie zginiesz.
Nie chcę tam iść. No ale jak ja no i nogę złamałem.
No idź, bo ja podjadę po was. Nie mogę, więc to jest najgorsza podróż w moim życiu. Dobra, gdzie ten kamper?
A nie mogę go wskrzesić.
Gdzie ten... Możesz, bo jest jeszcze jedna strzykawka. Na F. Dobra, gdzie jest?
No ale...
Mam kamper.
Przysięgam!
Możesz.
Czekaj. No przysięgam, czekaj.
Ej, nie mogę wejść do kampera.
Ej, a on nie może mnie
Nie.
A ja nie mogę go wskrzesić, serio!
wskrzesić, serio.
Klikam F.
Dlaczego?
Serio, nie da się.
Jak nie da się?
Bo to nie jest chyba ta strzykawka, to nie jest ta
No klikam F!
No co wy
strzykawka.
Nie no, idę ci go zanieść, idę ci go zanieść.
gadacie?
Sam se klikniesz, zobaczysz.
No czekaj, bo ja jadę.
Olek tu nie wejdzie.
O, ja nie mogę. Problem!
Jaki problem? O, stój!
No nie mogę stać teraz, muszę jechać.
Stój! No parking! Ręczny!
Nie mogę!
No i przejechałeś Leona.
O, jest, dobra.
No i nie w błoto, nie w błoto, bo nie wyjedziemy.
<laughs>
No jest git, jest git. Dawaj, szybko.
Nie da się nie wskrzesić.
No to weź jego ciało po prostu, weź jego ciało.
No ale spróbuj sobie go wskrzesić. Biegnę z nim.
Dzięki, Palion, że mnie zabiłeś.
<laughs>
<laughs>
Mamy trupa, stary. <laughs>
Jak on wygląda. Co on robi?
No, 3 lata mi w rękach.
Dobra, przecież już będziemy zaraz w miejscu, gdzie będzie go można wskrzesić. No tak, to już jest tutaj przecież. Musimy podjechać do góry i będziemy mieli checkpoincik.
A.
Co?
Tylko jest problem.
Co?
Żeby tam wjechać na górę, to potrzebna jest wciągarka.
No tak, no wciągarkę. Nie. No ale nie, ale to idź do góry od razu, biegnij już.
<laughs> No dobra, idę po zapasowy.
Pójdź do góry i zapasowy tam jest u góry. Dobra, widzę, robimy to, patrzcie, musimy tym kamperem wjechać dokładnie tutaj. Dobra.
Ty, żeby ci Leon nie wypadł stamtąd.
Pyk. Ręczny. Pa, włączyłem. O kurde! <laughs> Leon!
Co?
Idę cię uratować.
No uratuj.
Idę, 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 idę. A, pyk!
Dzięki.
Ła, wąż mnie użarł!
No i po co?
Nie wiem, pytaj go.
O kurde, Leon! Jak ty poleciałeś daleko?
No. Ja nie mogę, no.
No dobra, ale nie musisz być, bo już patrzcie, widzę, tutaj się odrespia. Hello! Dzień dobry! Masz tego? Wszystko? O, jest pilot, jest pilot, chodźcie!
Co?
Czekaj, Pepe, no czekaj! Chodź na chwilę, chodź na chwilę, chodź na chwilę.
Gdzie ty jesteś? Co? Nie, no nie zrzucaj mnie tu!
Ej, czemu nie poleciałeś?
Nie wiem, ale chodźcie.
Ej, mam super siłę, mam super siłę!
Nie, puść mnie!
I...
Zabijesz mnie!
Puu!
O wow, już prawie nie żyję.
<laughs>
Weźcie hachą.
Ej, Leon!
<laughs>
No i zabiłeś mnie. A nie, żyję jeszcze.
Weźcie hachą, weźcie ten pilot. Zgubi się, weźcie ten pilot!
Ale mam hachoł.
Daj.
Trzymaj, ty będziesz wciągać prawym. Ja wskakuję i będę jechał.
Ale ten... Haczek jest potrzebny.
Aha, no to idę. Czekaj. Nie mogę tu wskoczyć! Głupi włas.
Ale masz drabinę z boku.
No kurde, ale jest tak koślawo jest ten kamper, że jak ja tu mam wejść? O, jestem, dobra. Biorę hacho, mam.
Chodź.
Idę, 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 idę. Dobra, gdzie go przypiąć tu?
Tu jest maksimum.
Ara maksimum.
Aura maksimum.
Jak Sigma wchodzę na stół.
Dobra, jedziemy. Leonidas.
<laughs> Siągaj to synek.
No wciągam, no.
Wciągaj to, wciągaj to, Leonidas.
Ale jak to jest na ręcznym, to nie pojedzie.
Ała. No poczekaj. Kurde, jak tu ciężko wskoczyć.
No możesz tam wejść, Palion?
<laughs> Zrozumiałem wszystko, mój język. <laughs>
Ja się posikam. Nie mogę wejść.
Chodź tu, byku. Chodź tu. <laughs>
Nie wytrzymam, Leon.
<laughs> Co, no dawać!
Leon!
Dawaj!
No dawaj, Olek!
No ty wciągasz!
Ciągnij! Hakiem! Ciągnij, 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 ciągnij.
On to wciąga?
No mam nadzieję.
No.
A ty włączyłeś silnik?
No tak, jadę cały czas.
Ale na jedynce.
Dobra, jedziemy, jedziemy. Teraz dwójka jest. Dobra, odhachujcie mnie.
Jak dwójka? Okej.
Odhachuj.
No czekaj, nie ruszaj się.
A! Nie!
Już.
No i znowu, no wsteczny muszę wrzucić.
No jedź. Czemu?
No czemu nie?
Jedyna!
Z dwójki ruszam.
Da się?
Jazda! O kurde.
No i masz swoją dwójkę, cały bus!
Brawo, brawo. Brawo.
Spokojnie, to jest miejsce, gdzie... Nie!
No Palion!
<laughs>
Dobra, wjeżdżam to jak do siebie.
Dobra. Ej, no! Ej, no nie da się tu wskoczyć.
Widziałeś, jak wjechałem? Widziałeś to? Pyk i jazda. Klasa światowa, widzę. Wjechaliśmy do naszego bolidu i teraz możemy ponaprawiać ten wkrętarką. Tutaj trzeba powkręcać śruby.
A masz, wkręcę.
Ponaprawiać i naprawiamy kampera. Pa, pyk. Naprawiamy kampera, kampera, kampera.
Kampera, naprawiamy kampera, la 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 la.
Naprawiamy kampera, na la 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 la.
Naprawiamy kampera,
My kampera,
Spróbuj tylko.
kampera,
kampera,
No Leo!
kampera. <laughs>
kampera. Nie! Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś?
Poleciał w otchłań.
<laughs> Czego mi tu brakuje do naprawienia?
Olka!
<clears throat> Co ty gadasz?
<laughs>
Gdzie on jest?
Nie, nie, on poleciał tam w kanion.
Nie żyje? Gdzie?
No tam w kanion. O ty. Na pewno? Na pewno? No zostaw, no zostaw, zostaw.
<laughs> Leo, gdzie leży Olek?
Ej, na dole. O, jest tam, jest tam. Poczekaj, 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 załatwmy to jak mężczyźni. Puść mnie!
<laughs> A tam jest!
Nie chcesz tego. <laughs>
<laughs>
Ale nie chcesz tego robić.
Ej!
Ej, co jest?
Co jest?
Nie!
Co jest?
Nie!
Ej, we dwójkę polecieliście!
<laughs> Wszyscy gracze zginęli!
Jak to się stało? Jak to się stało?
Koniec gry. A nie, jesteśmy tu na szczęście, ale widzowie, jeżeli chcecie kolejny odcinek z tej gry, dajcie znaka.